Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved na modzie Mysterious Mysteries. Kontynuujemy, tutaj jest dużo dinozaurów w tym modzie i dzisiaj będziemy oswajać to cudo, nazywa się Korpus, jeżeli dobrze pamiętam. Także dzisiaj pokażę wam, jak go oswajać, co on potrafi, czy warto go sobie dodawać do swojej gry. Z tyłu widzicie poprzednie gatunki, które oswajaliśmy. One sobie tutaj będą tak czekać, żeby podsumować właśnie poprzednie odcinki z moda tegoż. Zapraszam Was do oglądania. Lecimy oswajać korpusa. Nasza ofiara znajduje się tutaj na dole. Zaraz zobaczymy, jaki tam jest level. Coś tutaj dziwnie mryga mi na tej mapie. 55, 1,3 torpora, więc bardzo mało. Mało życia, 2000 tylko. Niestety przed chwilą straciłem zbroję, bo się wpakowałem w jakieś dinostwory. Chyba normalnie się wszystkie oswaja, tak mi się wydaje w tym modzie. Niestety nie ma tutaj nic jakiegoś takiego nowego, więc po prostu usypiamy delikwenta. O, dziwne, jak zgłaśniam na klawiaturze głośność w słuchawkach, to gwizdać się zaczyna. Nie wiem tylko, co on tam wygwizdywał. No, on już chyba idzie do spania. Jakiś on taki spowolniony, jakby wygląda, jakby był przeciążony za bardzo. Dobra, no i tyle. Także chyba najłatwiejszy z dotychczasowych, ale wydaje mi się, że on jest bardzo silny. Tu jest ta pejarka. Będziemy potrzebować Prime Meata, bo pewnie znowu nie mam. Nie mam. Tam jest ten, tam jest Stegosaurus przed nami, to sobie... A tam jest nieżywy z tego, to z niego sobie weźmiemy Prime Meata, więc już nie będziemy musieli jakoś długo czekać. A, jak jest... Chyba zmienili. Wcześniej z stekowych dinozaurów też wypadały te? Wydaje mi się, że wypadało jednak mięso, nie wypadały te elektryczne rzeczy, wszystkie metale i tak dalej. Jakoś coś tutaj musieli zmienić w którymś z update'ów. Możecie nam podpowiedzieć. Dobra, mamy Prime Meata. Od razu damy. To dzisiaj będzie chyba mega krótki odcinek. Na tego kandydata nie będzie potrzebne siodło, bo na nich się po prostu tak o jeździ i tyle. Nic więcej nie trzeba. Cyk i zrobimy tak, żeby było. Zamykamy. Tutaj 20 leveli do dodania w tą sowę jest. On tak o wygląda. Trochę mu torpor spada, w przeciwieństwie do tamtych, tam w ogóle nic nie spadało.
No i taki jakiś on wydaje mi się, że będzie wolny strasznie. Ja w ogóle chyba nikt nie lubi wolnych dinozaurów w tej grze. Słuchajcie, mam do was pytanie, bo jakiś duży był update w Atlasie. Wyszedł Atlas tak jakby 1,5, Atlas 1,5. I zastanawiam się, czy byście chcieli zobaczyć jakieś odcinki z tego Atlasa. Podobno tam się dużo zmieniło. Nie, żadnego serwera multiplayer, nic, tylko raczej bym chciał nagrywać, o ile się da, na singlu i pokazywać rzeczy, które są w Atlasie, bo tam jest po prostu bardzo dużo ciekawych rzeczy w tej grze. Tam jest fajna fabuła i myślę, że fajnie by można było to pokazać. Dobra, to jest korpus. O, leci gdzieś kapsuła. Już nie było słychać uderzenia kapsuły. No nie, nie potrzeba siodła, ale wygląda to tak, jakby jednak tego siodła brakowało, co nie? No ale tutaj czytam obok na monitorze, że jest on bez siodła. I źle to wygląda po prostu, beznadziejnie, nie? Jak on tak jest. Ciekawe, czy on może podskoczyć. Jeżeli nie może, to może być lipa. Właśnie każdy dinozaur powinien mieć jakiś podskok, bo może się zablokować na bardzo małych strukturkach. Sowę tam zostawimy i najpierw sobie może obejrzyjmy go, chodźmy do słońca. Cyk. I cyk. Tak on wygląda. Wygląda ciekawie. Czy, nie wiem, kojarzycie go z jakiegoś filmu, z jakiejś gry, z jakiegoś, nie wiem, komiksu, bajki czy coś? Może wam się z czymś kojarzy, bo pewnie skądś tam został zapożyczony, tak jak poprzednie gatunki. Ten mi się kojarzy z jakąś bajką. Coś mi takiego w głowie chodzi, ale to musicie mi ewentualnie podpowiedzieć. Dobra, a my sobie biegniemy dalej. Sprawdzać go. Nie wiem, jak on jest silny, bo jeszcze mieliśmy właśnie sobie zobaczyć, co on tam ma. Lewy przycisk myszy. Po prostu gryzienie. Prawy. Prawy, czy on rzucał? Zaraz zobaczymy, ale chyba rzuca prawym przyciskiem myszy. Jeszcze na C będzie miał ryk. Odgłos trochę jak ta pejara w ogóle wydaje. Czy mi się tylko tak wydaje? Pod kontrolem nic, pod X nic, no i spacja nie skacze. Także ma tylko te dwa ataki i ryk ewentualny. Biegniemy sobie go dalej sprawdzić jego siłę. Musimy znaleźć jakiegoś przeciwnika dla nas. Ile on ma życia, żeby... 2000 to niedużo. Zobaczmy najpierw jego siłę na jakiś... No nie wiem, dobra, no defense unit, trudno. Widzę, że mi nie oddaje ten defense unit. Okej, w miarę chyba szybko zginął, tak mi się przynajmniej wydaje. Mało kapa ma, widzę, bo już jest połowa, a jeszcze nic nie zebraliśmy oprócz tego. Zobaczmy, czy on rzeczywiście rzuca.
Jakby nie rzuca. Jeszcze tak spróbujemy w górę. On jakby no, używa tej łapy, to nie jest rzut, ale przecież nie, patrzcie, że tam poleciało. O, na hita. Tam poleciało ten kamień, on się tak jakby odbił, nie? Dobra, stamina się skończyła. Spróbujmy rzucić, bo chyba jednak tam się rzuciło. Zróbmy tak. Ja robię tak i robię tak. I teraz jak będzie rzucał, to powinien rzucić w górę. Tutaj jest coś dziwnego z tym rzutem. Ten rzut jest po prostu chyba źle zrobiony. No tutaj nie ma za bardzo przeciwników, żebyśmy sprawdzili tą jego siłę. Musimy iść gdzieś w głąb, ale on strasznie wolny, no te wolne dinozaury. Która tak mocniejsza, ale chyba jednak ten pseudorzut, że on używa tak staminę, że ciężko jest coś zrobić więcej. Co ja mu dodam? No, zepsuli trochę z tym dodawaniem speeda moim zdaniem, bo jeszcze o tyle, o ile te wszystkie latające, no to może rzeczywiście tak z tymi pteranodami głównie było, że ludzie wchodzili na serwery PvP, oswajali pteranodona na 300 level go i wiecie, i mogli robić tam wszystko w zasadzie i niszczyć i psuć i tak dalej. No ale te lądowe, on, nie wiem, no ile ja mu tam wbiłem, dużo leveli, a nie jest w ogóle silniejszy. Chodźmy z jakimś T-Rexem się zmierzyć. Tam jest Bronto. Tam widziałem wcześniej T-Rexa, więc wystarczy tylko kawałeczek podejść dalej. Ale mapa ładnie wygląda. Ten ark, kurczę, wygląda ładnie. Szkoda, że ta optymalizacja cały czas jest słabo zrobiona i że ona już nigdy nie zostanie naprawiona niestety. Tym bardziej, że na singlu jak się gra, to optymalizacja jest jeszcze gorsza, bo wasz komputer tak jakby jest serwerem, więc jest podwójne w zasadzie obciążenie. Na serwerach multiplayer jak się gra, to tych FPS-ów jest dużo, dużo więcej. Dobra, mamy tutaj kandydata. A patrzcie, coś mi się włączyło, jakiś taki, w prawym górnym rogu widać te oczka i tu jest jakiś zmysł. Nie wiem, czy to chodzi o tego T-Rexa. Prawdopodobnie tak. Niestety nie jest napisane w modzie, ale coś to jest.
Taki T-Rex też nie ma szans. Te wszystkie dinozaury są takie raczej mocne, no przecież ja mu nie dawałem w damage, nic w ogóle leveli, także to bardziej chodzi o to, że on w tych modach takie troszeczkę ulepszył. No ale widzicie, on ma jakieś tutaj dodatki, czyli ma jakiegoś buffa. Z tego co wiem, to on też łamie kości, czyli jeżeli wy zaatakujecie jakiegoś gracza nim, chociaż ciężko jakiegoś gracza zaatakować, bo on jest po prostu zbyt wolny i każdy gracz jest od niego szybszy, to no on połamie kości i to tak chyba na minutę. Także nie można wtedy biegać, więc to jest problem, no i już każdą ofiarę łatwo dogonić. Spróbuję na przykład na tym. Oj, widzicie, jak on wolno idzie? On teraz ucieka w zwolnionym tempie. Przecież jak dinozaury uciekają, to są szybsze. Spróbujmy na przykład... Co jest? Oj, dobra, na hita to może nie wychodzi. No ale to chyba widzieliście, co nie? Że ten Galimus, o, no, który był... O. Spróbujmy na tym może, to będzie łatwiej widać. Jeżeli mi się uda. Się chyba nie uda. A tamten jeszcze nie może uciekać. No niestety on jak idzie, to nie może rzucać tym kamieniem, co jest w ogóle bez sensu. No dobra, słuchajcie, myślę, że wam pokazałem tego korpusa. W następnym odcinku kolejne gatunki z tego moda. Chyba że już nie będzie nic ciekawego, bo raczej będę chciał tylko ciekawe pokazywać, to przejdziemy do jakichś kolejnych modów, bo jest tego sporo. Dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jakie gry byście chcieli zobaczyć na kanale. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie. Nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania. Dzięki wszystkim za aktywność, dzięki wam. Na przykład duża aktywność była pod filmem z tym crawlerem, no i on ma 2 razy więcej wyświetleń od pozostałych, gdzie te aktywności były mniejsze, także fajnie, że tam zostawiliście i mam nadzieję, że będziecie zostawiać również pod tymi kolejnymi filmami. Dzięki, do zobaczenia i cześć.